Stacja Bruksela.
You're from Poland, you're from crazy,
Staying on the stage.
You stay on the stage?
Staying, I'm staying.
You are staying?
Yes, I'm still staying.
But jest lepiej.
Nie, Igor, nie? Nie?
Nie? No, no, no.
Nie?
Ja się zgadzam z wszystkim, co mówili moi przedmówcy. To są ludzie zabawni, młodzi.
O.
Kiedyś jeszcze będą śmieszni. Naprawdę, to jest kwestia czasu.
Nie, nie będziemy robić takich brudów.
Bonjour, merci.
Poznajemy was teraz, bo ja tylko żeby tego, ale będzie super.
Wszyscy siedzą, ja sobie postoję. A co? Jest.
Super. Fajnie było, naprawdę, kabarety. Dawno już nie byliśmy na kabaretach, to można było przynajmniej trochę pośmiać.
Wszystkie. Wszystkie trzy są magnifique.
Wrażenia bardzo pozytywne.
Bardzo Wspaniale Dużo pozytywnej energii.
było super. było, jak zawsze.
Bo ja bym chciała takie płytki, tylko inne. Żeby miały inny wzór i oczy. Ja sobie tutaj znalazłam w gazecie, moja metoda za mną nosi.
A co innego ich się ogląda na żywo niż w telewizji.
To nie jest to samo. To jest całkiem inne wrażenie, to jest dużo bardziej człowiek przeżywa.
Ja uwielbiam ją, ona tu jest i co? Dobrze.
Wyobrażenie miałam inne, jeśli oglądałam w telewizji, a zupełnie inaczej to wygląda na żywo. Rewelacja.
Jedno kółko, ja tak mówię, może go do on tak i raz, i drugi raz, i trzeci raz, ja tak trułam, tak sru.
Było fantastycznie, super, wyśmiałam się, że aż boki bolą.
Szczególnie kabaret Nowaki.
Podzielam zdanie koleżanki. Nie spodziewałam się, że kabaret Nowaki tak pozytywnie zaskoczy.
Krystyno, Weszłaś do głowy.
Jak wino. Aniele, Dla ciebie bym zrobił.
Tak wiele. Modlitwa to dobry pomysł na wieczór.
Kadzidło zapach unosi się w powietrzu.
Wrażenia są takie, że normalnie było the best.
Ja nigdy w życiu nie widziałem tak dobrze wykorzystanych funduszy unijnych.
Rewelacja, no normalnie kabaret, paranienormalni kładzie, o tak.
Biedaku! Słuchaj, ty jesteś w słoiku!
Nasza córka bardzo chciała zobaczyć Gabryśkę, która dzwoni do Mariolki, czy tam odwrotnie.
Hello! Cześć Gabryska!
Aż się uśmiałam, aż mi szczęka bolała.
Też super.
Poduszka, poduszka, poduszka się odkleiła, bo była na gumę do mycia. Co trafili? Radiowóz.
Jerzy Kryszak wyśmienicie. Taki polski akcent na sam koniec, prawda?
Szczęśliwej Polski już czas. Takiej, jaką w sercu masz, jeśli wciąż serce masz.
Wielu Polakom łezka wokół zakręciła się, bo poczuliśmy, że to tak jakby to było do nas.
Schodzisz z siedziska.
I było i wesoło, i łezka się zakręciła w momencie, jak pan Kryszak śpiewał, także i było wszystko na miejscu.
Bardzo nam się podobało, polecamy wszystkim, jesteśmy fanami, kibicujemy, kochamy, uwielbiamy, szalejemy. Dzięki za wspólny wieczór.
Bardzo mi się podobała, uważam, że jest fenomenalna i powinna być organizowana cyklicznie. Naprawdę super.
Warto było przyjść.